Mam nadzieję, że spełnimy oczekiwania naszej publiczności. Będzie to kolejne fajne 2 godziny w teatrze, tak? O tym, że warto wierzyć w siebie, o tym, że warto spełniać swoje marzenia i o tym, że miłość czasami się pojawia znienacka i może rozwalić nasz cały świat na drobny mak.
A jak się pracuje przy tym spektaklu?
Ciężko, jak przy każdym. Praca w teatrze, 3 miesiące prób jest trudna. Jest dochodzenie do tego wszystkiego, kiedy wszystko nabiera powoli kształtu, charakteru, postaci. Jest bardzo trudną, żmudną pracą, ale myślę, że ja lubię ten etap dochodzenia do tego wszystkiego, ten etap prób, chociaż czasami masz wszystkiego dość i chcesz to rzucić, czasami tracisz właśnie wiarę w siebie i wiarę być może w dany materiał, tak? No ale że tak idziesz do przodu, nie poddajesz się, bo to jest ważne i potem, kiedy już stajesz, tak jak dzisiaj na przykład przed wami, ale też i wczoraj na pierwszej próbie generalnej, kiedy już jest piękna dekoracja, kiedy już mamy kostiumy, jesteśmy zrobieni, nagle wiesz, no siły witalne wracają i to tak wiesz, no tak jest myślę w każdej pracy, no czasami tracisz zapał, tak, masz gorsze dni, lepsze, ale zawsze, zawsze potem ten finał ostatecznie jest bardzo fajny. No ale jak to zostanie przyjęte przez publiczność, to już są niezbadane wyroki. Zobaczymy. My zrobimy wszystko, żeby się udało i żebyśmy zrobili kolejną fajną premierę w naszym teatrze.
A trema?
Jest, oczywiście, trema jest czymś naturalnym. Ja żyję z tremą w symbiozie, więc absolutnie dopuszczam ją do siebie. Bym się bardziej przejmował, kiedy bym jej nie miał. Więc myślę, że poczułbym się zbyt pewnie. A tak pewny nie jestem, bo nie wiem, jaki będzie odbiór, tak? Ja mogę być pewny po 30-40 spektaklach już, kiedy wiem, na czym stoję, tak? A tak premiera dla mnie nie jest zakończonym spektaklem. To jest dla mnie dopiero początek podróży tak naprawdę, bo cały czas się jeszcze uczę, cały czas doświadczam pewnych emocji, doświadczam się reakcji publiczności, uczę się publiczności. Publiczność uczy się mnie, więc myślę, że nawzajem w pewien sposób się wspieramy, ale też wychodzę z jakimiś nowymi doświadczeniami, więc myślę, że pewnie się poczuję mniej więcej tak właśnie koło 50. spektaklu, tak?